Co dzień spotykamy coś nowego, ale jednak wszystko wypełnione starą biedą jest. To, co czuję, przecież to nic złego. Ja chcę tylko twą miłość na zawsze mieć. Nie umiem pisać, przecież to wiem. Zgubię się chyba dzisiaj we mgle. Wsłucham się w głos, pusty głos. Pozostawię cichy szept. Chcesz wiedzieć, co to życie? Życia nie ma. Jest tylko dobry sen, który powoli umiera. Budzimy się z niego i dopiero poznajemy błędy i świat, w którym żyjemy. Patrzę na świat, same pękające serca. Tak samo jak u mnie, nie ma na nic miejsca. Bezduszne miejsce, gdzie żyjemy, ziemia. Planeta rozpaczy nieustającego cierpienia. Mydlana bańka, która kiedyś pęknie, to nie ściema. Kończy się jak wszystko, co dobre i piękne, ej. Życie jak morderca, zalane masą niepowodzeń. Aż chce się krzyczeć, pierdolę, odchodzę. Tak niewiele nam potrzeba, a tyle mija już lat. Jedni odchodzą w nieznane, inni zmuszeni są trwać. Tak dużo, tak mało brakuje, tak szybko płynie czas. Jedni się tworzą w pamięci, drudzy istnieją bez szans. Czekam, aż śmierć zapuka po mą duszę. Przyjmę ją chętnie, w ręku trzymając kuszę. Czasem łapią mnie dni mroku, siedzę sam. Jestem tylko ja, tylko ja i mój skład. Tak niewiele nam potrzeba, a tyle mija już lat. Jedni odchodzą w nieznane, inni zmuszeni są trwać. Tak dużo, tak mało brakuje, tak szybko płynie czas. Jedni odchodzą w nieznane, inni zmuszeni są kraść. Wiele krzywdy wyrządziłem, nadal jestem dzieckiem Boga. Kiedy będziesz potrzebował, ja ci swoją rękę podam. Ja ci swoją rękę podam, brat. Ej. Co dzień spotykamy coś nowego, ale jednak wszystko wypełnione starą biedą jest. To, co czuję, przecież to nic złego. Ja chcę tylko twą miłość na zawsze mieć. Nie umiem pisać, przecież to wiem. Zgubię się chyba dzisiaj we mgle. Wsłucham się w głos, pusty głos. Pozostawię cichy szept, szept.